Sześć lat temu zainicjowaliśmy konkurs Wybitny Polak na świecie. Jego celem jest wyróżnianie Polaków, którzy swoim dorobkiem zawodowym, osiągnięciami oraz postawą budują pozytywny wizerunek naszego kraju.
Chodzi tutaj o łączność z korzeniami i z kulturą, z żywą polską kulturą.
Bardzo inspirujące spotkanie. Zasada, że cel uświęca środki oraz że trzeba dużo ryzykować, żeby odnieść sukces, nigdy nie straciły na ważności.
Ciężko pracowałam, ale to wszystko robiłam dla mojej ojczyzny, dla Polski. Kocham was i kocham całą Polskę.
trzynastego maja podczas gali konkursu Wybitny Polak w Norwegii już po raz siódmy poznamy wyjątkowych Polaków, którzy swoimi działaniami i osiągnięciami tworzą pozytywny wizerunek naszego kraju. Wraz z Fundacją Polskiego Godła Promocyjnego Teraz Polska oraz Polsko-Norweskim Stowarzyszeniem U C I zachęcamy do zgłaszania kandydatów w pięciu kategoriach: biznes, nauka, kultura, młody Polak oraz osobowość. Zgłoszenia przyjmujemy do pierwszego maja. Jak co roku organizatorzy konkursu Wybitny Polak w Norwegii zadbali o wyjątkową oprawę muzyczną. W tym roku podczas uroczystej gali wystąpi Czesław Mozil. Już teraz zachęcam do zgłaszania kandydatów oraz przede wszystkim do udziału w tym wyjątkowym wydarzeniu.